24 stycznia w Sądzie Rejonowym w Brodnicy odbyła się pierwsza rozprawa w sprawie śmiertelnego potrącenia 14-letniego rowerzysty na ulicy Wczasowej, do którego doszło 7 września 2013 roku. Oskarżonym o spowodowanie wypadku w stanie nietrzeźwości został Jan C. Tak brzmiało pełne oskarżenie przedstawione przez prokuraturę.
Zasady bezpieczeństwa w ruchu lądowym w ten sposób, że będąc w stanie nietrzeźwości o stężeniu 1,7 promila alkoholu we krwi, kierując samochodem osobowym marki Ford Fiesta o numerze rejestracyjnym CBR z prędkością nie mniejszą niż 70 km na godzinę, nie zachował należytej ostrożności podczas manewru wyprzedzania kierującego prawidłowo jadącego rowerem małoletniego Jana Karpowicza, doprowadzając do jego potrącenia, po czym zatrzymał kierowany przez siebie pojazd, udał się na miejsce zdarzenia, skąd zabrał oderwaną tablicę rejestracyjną, a następnie odjechał w nieustalonym kierunku, nie udzielając pomocy Janowi Karpowiczowi, który wskutek doznanych obrażeń głowy, szyi, klatki piersiowej, ostrej niewydolności krążeniowo-oddechowej spowodowanej ciężkim urazem czaszkowo-mózgowym z uszkodzeniem pnia mózgu poniósł śmierć na miejscu zdarzenia.
Czy przyznaje się pan do popełnienia zarzucanych panu czynów?
Oskarżony przyznał się do spowodowania wypadku, jednak nie przyznał się do tego, że samochód prowadził w stanie nietrzeźwym.
Troszkę głośniej, gdyby pan mógł mówić, tak?
Byłem współuczestnikiem tego wypadku, ale alkoholu nie piłem.
Przyznaje.
Przed zdarzeniem.
Nie przyznaje się pan. Nie przyznaje się do drugiego ze stawianych mi zarzutów.
Oskarżony zeznał, że wypił alkohol, ale po wypadku, gdy uciekł z miejsca zdarzenia do swojej znajomej. U niej, jak twierdzi, wypił 200 ml wódki Krupnik. Biegły sądowy jednak wyliczył, że podczas wypadku oskarżony miał we krwi 1,7 promila alkoholu.
Chce pan złożyć wyjaśnienia odnośnie tej części. Czy ma pan jakieś zastrzeżenia do oskarżenia, które mówi, że miał pan 1,7 promila, a wypił pan niecałe 200 ml wódki? Dla pana, jak pan oceni? Czy pan kwestionuje to, co biegły wyliczył, czy się z tym zgadza?
No wypiłem tyle i tyle miałem. No to
Pan słyszy pytania, błagam pana. Czy pan kwestionuje?
Czy pan potrafi się odnieść do wyliczeń
nie umiem.
Nie.
biegłego, który wskazał, że w momencie zdarzenia
Nie umiem.
No.
zawartość alkoholu w pana organizmie wynosiła 1,7 promila?
No ładnie.
Natomiast pan twierdzi, że wypił 200 ml niecałe wódki.
Tak.
Czy pan ma zastrzeżenia do wyliczeń biegłego jakieś? Czy dla pana naturalnym jest to, że po takiej ilości alkoholu można mieć taki stan,
Naturalnie chyba. No bo więcej nie piłem, a wyszło tyle, no to ja się na tym nie znam.
jak wskazał biegły? Ja się nie znam. Skoro biegłemu wyszło tyle, to co? To widocznie tyle było, tak?
Widocznie tak.
Wstawał, po prostu się podniósł, ale nie wyprostował do.
Podczas pierwszej rozprawy przesłuchani zostali także świadkowie, którzy zeznali, iż na miejscu zdarzenia widzieli, że oskarżony się zataczał, a nawet po tym jak podniósł tablicę rejestracyjną swojego auta, stracił równowagę i przekoziołkował do rowu.
W trybie rozprawowym. Oskarżony jak ukląkł na kolanach.
Potem tak jakby chciał wstać, ale stracił równowagę, więc nogą próbował jeszcze, nie wiem, krok lub dwa dać w prawo, ale się nie wyprostował i zsunął się do tego rowu.
Potem próbował jakby wstać.
Że on wpadł, nie wiem, został uderzony, że może
Kolejny termin rozprawy wyznaczono na 28 stycznia
Nie potrafię ocenić tego,
uderzenie lub tego. Tylko na tą równowagę zwróciłam uwagę, że nie mógł.
bieżącego roku.
czy